Siema! To wasz ulubiony konsolowy Dominik. Dziś doszły zmiany moich kolekcji gier. Więc zaczynajmy. Na pierwszej półce są gry na Pegasusa, kartridże i konsola. W drugiej półce jest gry na Xboxa, Xbox 360, Xbox One. Czyli strefa Xboxa. Czyli Kinect i pad do Xboxa klasycznego. Na dole drugim półce są właśnie gry na PlayStation 3, PlayStation 4 i PSP. A także pad do PS3 i jeden do PS4. W ostatniej rubryce znajduje się reszta moich rzeczy, moich gier i będę pokazał wam wyjątkowe gry, które będą w gameplayu. Prawdopodobnie dzisiaj, jutro będzie Sprawdzajmy, Zagrajmy i gameplay z Xboxa. W środę 3 gry na PlayStation 4, a prawdopodobnie czy w czwartek, piątek będą gry na Xboxa 360, czy w sobotę. A resztę NES Classic Mini i Gamebox też prawdopodobnie będą. Jeżeli oglądaliście do końca, to nie zapomnijcie łapkę w górę, subskrybujcie, zostawianie łapki w górę. Napiszenie w komentarzu pod tym filmem. Do zobaczenia, cześć!